Wiesz, co kiedyś regularnie w grudniu przeżywałam? Katusze przeżywałam, ponieważ patrzyłam na to wszystko, co sobie obiecałam na początku roku i zachodziłam w głowę, dlaczego znowu się nie udało. Dlaczego nie zaczęłam więcej zarabiać? Dlaczego nie jestem szczęśliwsza? Dlaczego moje życie się nie zmieniło? Dzień dobry. Ja nazywam się Ania Witowska i od ponad trzynastu lat uczę kobiety, jak stworzyć życie na własnych zasadach i jak zarabiać dobre pieniądze, bo pieniądze, nie ukrywajmy, w życiu nam pomagają. Na co dzień prowadzę Mądrą Inwestorkę oraz Kobietę Zarabia. I nagrywam dzisiaj to wyzwanie dla Ciebie po to, abyś Ty nigdy więcej nie musiała przeżywać katuszy, patrząc na swoje cele, abyś nie musiała się czuć, że siebie zawiodłaś. I obstawiam, że zapisałaś się na to wyzwanie, bo coś trochę poszło nie tak i obiecywałaś sobie tyle, a wyszło tyle, może tyle i nie jesteś z tym szczęśliwa, nie czujesz się z tym dobrze. I celowo nazwałam to wyzwanie Krok do przodu, ponieważ ja jestem przekonana, że jeszcze w tym roku coś możesz zrobić, co sprawi, że wspomnienie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie będzie bardzo złe, ale że Ty w jakiś sposób obrócisz emocje, patrzenie na ten rok i poczujesz, że jednak ten rok wygrałaś. W czasie tego wyzwania, w czasie dwóch nagrań wideo, omówię kilka rzeczy, takich, które mam nadzieję, że do Ciebie trafią. Opowiem Ci o nich, wiesz, jak kobieta drugiej kobiecie i pokażę Ci, co ja robię, co sprawia, że ja na luzie swoje cele realizuję i na dodatek robię to z uśmiechem. Przejdźmy więc do konkretów, tak? Co zrobić, aby dwa tysiące dwudziesty czwarty rok był dla Ciebie najlepszy z możliwych i aby zakończyć dwa tysiące dwudziesty trzeci takim, wiesz, takim akcentem, żebyś poczuła, że mm, mimo wszystko dałam radę. Ja podeszłabym do tego całego podsumowania, do tego momentu, w którym dzisiaj jesteś, w taki sposób. Ja to nazywam inwentaryzacją na zimno. I jest to niejako przeanalizowanie tego, co się w tym roku wydarzyło, a właściwie co Ty zrobiłaś i dlaczego jest tak, jak jest.
I być może w tym momencie mówisz, wow, ja się zapisałam, żeby mieć motywację, żeby być szczęśliwa, a ty mi każesz grzebać w tym, co poszło nie tak. To jest ważne, uwierz mi. No bo zobacz, jeżeli nie sprawdzisz, co poszło nie tak, to znowu zrobisz te same głupie rzeczy. To znowu coś zawalisz, znowu coś zaniedbasz, znowu czegoś nie zrobisz. I ja to nazywam takim efektem kręcenia się w kółko, bo jeżeli nie wyciągamy wniosków, jeżeli nie korygujemy, to znów robimy to samo. A jak robimy to samo, to mamy niestety znów te same elementy. I powiem Ci tak, być może po raz pierwszy w życiu będziesz tak naprawdę na maksa ze sobą szczera. Co może nie być super wygodne, ale będzie super przełomowe. I już Ci powiem dlaczego. Ja to nazywam teorią zero znieczulania i sto procent szczerości. I ta teoria polega na tym, że my zamiast znowu wybielać się, tłumaczyć i mówić, no nie jest tak źle, coś poczytałam, może tam jedną rzecz zrobiłam, zamiast brnąć w tego typu drogę, zamiast w taki sposób siebie tłumaczyć, my po prostu do bólu jesteśmy ze sobą szczere, tak jakbyś stanęła przed lustrem i powiedziała sobie dokładnie tak, jak jest. My bierzemy to na klatę i dzięki temu my możemy zaliczyć przełom. Dlaczego, zapytasz? Ponieważ gdy dotrze do ciebie to, jak było naprawdę, za czym, za czym ty tak naprawdę stanęłaś, to obstawiam, że poczujesz się sama ze sobą trochę niefajnie, że wręcz poczujesz ból, widząc, że cholera mać, mogłam zrobić, ale nie zrobiłam. Kurza melodia, znowu powtórzyłam te same błędy. Gdy to do ciebie dotrze, gdy to ciebie ruszy, to wtedy zaliczysz przełom. Bo to jest idealny moment na to, aby powiedzieć, że nigdy więcej już sobie tego nie zrobię. Nigdy więcej nie, nie po prostu nie zawalę kolejnego miesiąca, kolejnego roku. Nigdy więcej nie zawiodę siebie. I teraz zobacz. Jeżeli będziesz się znieczulała znowu, no to nie masz szansy na przełom. Jeżeli znowu powiesz, a nie, to jego wina, to ich wina, no to nigdy nie zaczniesz podchodzić do siebie, do zarabiania, do celów inaczej i no zapomnij o przełomie, zapomnij o większych, większych zarobkach, znowu będzie tak, wiesz, a po prostu płasko i nic się w Twoim życiu nie wydarzy. Więc, kochana, szczerość, zero znieczulania, popatrzmy na to, jak jest. I teraz zobacz, Ty jesteś tak naprawdę w samym środku całego wydarzenia, tak? To, gdzie dzisiaj wylądowałaś w swoim życiu, to jest efekt tego wszystkiego, jak było wcześniej. Więc pomyśl sobie o tym, co sobie wymyśliłaś na ten rok, czy ile miałaś więcej zarabiać, jaka miałaby, jaka miałaś być szczęśliwsza i spróbuj zobaczyć, gdzie chciałaś być, a gdzie jesteś dzisiaj, tak? I znowu robimy to po to, aby zobaczyć kontrast i aby zacząć wyciągać wnioski. I teraz zobacz, ja patrzę na to w taki bardzo, bardzo prosty sposób, tak?
Jeżeli miałaś plany, chciałaś zacząć zarabiać więcej, chciałaś więcej wolności, więcej niezależności, to moje pytanie jest takie, czy miałaś plan? Tak? Czy miałaś konkretny plan? No bo zobacz, jeżeli nie masz planu, to ty nie wiesz, co masz zrobić. A jak nie wiesz, co masz zrobić, to tak naprawdę żadne działanie nie jest dobre. Więc, czy miałaś plan? I teraz, jeżeli tego planu nie miałaś, zapisz sobie na kartce, że potrzebuję plan. No bo zobacz, jeżeli nie miałaś i nie zadziałało, to będziesz miała plan, to zacznie być lepiej. Kolejne, czy zarezerwowałaś sobie czas na działania? No bo my lubimy mówić, że ale ja nie mam czasu, ale ja nie mam czasu, zacznę działać, jak czas będę miała. Hello. Taki czas nigdy nie przychodzi. To my decydujemy, że coś robimy i na to mamy czas. Więc znowu, zobacz, jakie to jest proste. Nie zarezerwowałam czasu, czekałam na to, aż się sam zrobi, więc na następny rok po prostu muszę sobie zaplanować czas na działanie, tak? Ma to sens dla Ciebie? Zobacz, jakie to jest proste, tak? Tak naprawdę robimy odwrotność. Kolejne, czy Ty byłaś zaangażowana? Tak? Czyli czy autentycznie byłaś zaangażowana w realizację swoich celów, w to, aby zacząć zarabiać więcej? Bo mnóstwo kobiet mówi tak, ale ja bardzo dużo myślałam, ale ja bardzo dużo się martwiłam, ale ja wszystkie Twoje posty przeczytałam i nawet zostawiałam Ci komentarze i serduszka. Super, ale to nie jest zaangażowanie. Zarabianie to jest mechaniczna czynność. Czy więc byłaś zaangażowana w skali od zera do stu procent? Na ile? Jeśli zero, dziesięć, dwadzieścia, to to jest za mało, tak? I znowu zobacz, zapisz sobie punkt. W tym roku byłam zaangażowana na tyle, w przyszłym roku będę zaangażowana na tyle. To jest bardzo fajna informacja, która Ci podpowiada, co zrobić, tak? Czy się zmieniłaś Ty, jako Ty? Czyli czy stałaś się bardziej konkretna, czy stałaś się bardziej wyedukowana, czy nauczyłaś się, jak zarabiać, czy byłaś bardziej skupiona, czy generalnie stałaś się bardziej konkretną babką. Jeśli tego nie było, to zobacz, Ty zostałaś na tym poziomie, to były Twoje cele i po prostu nie byłaś w stanie do nich doskoczyć. Więc znowu zobacz, bardzo fajny taki punkt, który sprawia, że wyciągniesz wnioski i powiesz: ok, w następnym roku zamiast liczyć na to, że cele przyjdą do mnie, że większe pieniądze przyjdą do mnie, ja wiem, że muszę zacząć do nich iść i po prostu muszę do nich dorosnąć. Ostatni punkt, na który chcę Ci zwrócić uwagę, to jest realność. I to jest duża kwestia, ponieważ mnóstwo kobiet myśli sobie w ten sposób: dobra, zarabiam dzisiaj niewystarczająco dużo, w związku z tym robię plan, że będę zarabiała dwa razy tyle. Super, bomba, ale pytanie, czy rzeczywiście jest to realne, tak? Albo czy, czy nie chcesz przeskoczyć za dużo od miejsca, w którym jesteś? Bo ja Ci pokażę prostą rzecz. To znajdę czystą kartkę. O, zobacz. Przyjmijmy, że Mówisz, że chcesz zacząć zarabiać więcej, tak? I mówisz tak, jestem tutaj, chcę być tutaj. No, jak będziesz tak myślała, to oczywiście ja Ci życzę, żeby tak się wydarzyło, ale jestem realistką, ponieważ patrzę na kobiety i na zachowania ludzkie od ponad trzynastu lat, więc tak duży przeskok jest mało realny, ponieważ Twój umysł Ciebie zatrzyma, Twój umysł powie, to nie jest bezpieczne, to jest za dużo, wywali Ci wszystkie historie. Pójście w taki sposób, zobacz, jest dużo bardziej łagodne, jest dużo bardziej dla głowy akceptowalne i jest po prostu dużo bardziej realne. Ja bym wolała, żebyś Ty sukcesywnie powiększała swoje dochody o, o, o takie kropeczki, o takie, takie procenciki, niż powiedziała, że dzisiaj zarabiam tyle, a za miesiąc będę zarabia, zarabiała trzy razy więcej. <clears throat> To tak nie działa. I nie ma znaczenia, jak bardzo potrzebujesz, jak bardzo chcesz, jak bardzo jesteś zdesperowana. To tak nie działa. Takie, takie powiększanie dochodów sprawia, że Ty budujesz solidne fundamenty, sprawia, że Ty budujesz coś, co ja nazywam mięśniem zarabiania, mięśniem odwagi, mięśniem pewności siebie i po prostu jest dużo bardziej stabilne, daje Ci taką podporę w sobie, niż takie myślenie, że o ja wyskoczę nagle nie wiadomo skąd i zacznę zarabiać więcej. Tak? I teraz zobacz, wróćmy do, wróćmy do naszego punktu. Powtórzę jeszcze raz. To, gdzie dzisiaj wylądowałaś, to jest Twoja odpowiedzialność. To są te wszystkie drobne rzeczy, tak? I ma w tym momencie ruszyć się trochę i ma w tym momencie wydarzyć się coś takiego w swojej głowie, że Ty stwierdzisz, że już nigdy więcej tak siebie nie zaniedbam, już nigdy więcej swoich finansów tak nie zaniedbam. Bo pamiętaj, że tak naprawdę wyniesiesz z tego wyzwania tyle, ile w nie włożysz. I im bardziej będziesz ze sobą szczera, im bardziej dotrze do ciebie, co ty tak naprawdę przegapiasz w swoim życiu, nie dbając o pieniądze, co ci ucieka, na co sobie nie możesz pozwolić, czym się musisz stresować. Im bardziej ciebie to ruszy, im bardziej szczera ze sobą będziesz, tak, zero ściemy, tym większe są szanse tak naprawdę na przełom. Ok? Czyli nie będziesz się dalej kręciła w kółko, tylko pójdziesz do przodu. Dobrze. Przejdźmy teraz w takim razie do tego, jak ja wyznaczam cele. Tak, inwentaryzacja jest zrobiona, na razie nic z nią nie musisz więcej robić. W jaki sposób ja wyznaczam cele? Być może Ciebie zaskoczę, ale ja tak naprawdę wyznaczam w życiu, a na każdy kolejny rok tylko jeden cel.
I nie, nie dlatego, że chcę od życia mało, wręcz przeciwnie, ja chcę od życia cholernie dużo. Ale wyznaczam jeden cel, ponieważ ten jeden cel załatwia mi wszystko w życiu. Jakim cudem? Już Ci to wytłumaczę. Zobacz, jeżeli sobie określam cel, jeden cel, że chcę zacząć zarabiać więcej, tak? I mogę to określić jako kwotę konkretną, kwotę na rok, kwotę na miesiąc, procenty, jakkolwiek. To zostawiam już do Twojego wyboru. Ale jeżeli ja sobie określę, że chcę zacząć zarabiać więcej i ten cel osiągnę, to zobacz, dzięki temu, że to osiągnę, ja mogę jeździć na więcej wycieczek w życiu, ja mogę sobie kupić to wszystko, co chcę, ja mogę mieszkać w lepszym miejscu, ja mogę pomóc rodzicom, wysłać pieniądze na jakieś cele charytatywne, mogę mieć święty spokój. Wszystko mogę zrobić, bo większe zarobki tak naprawdę przekładają się na każdą możliwą inną rzecz w Twoim życiu. To jest ważne, żeby to do Ciebie dotarło, że to, ile zarabiasz, jest ważne, ponieważ żyjemy w świecie, w którym pieniądze ciągle krążą i w którym płacimy za wszystko. Za rozmo-, za rozwiązania, za jedzenie, za różnego rodzaju opiekę, za ubrania, za wszystko, co tylko chcesz, czyli za to wszystko, co jest nam potrzebne, za to wszystko, co daje nam poczucie spełnienia. No bo zobacz, jeżeli będziesz więcej zarabiała, to będzie Cię stać tak naprawdę na lepsze jedzenie. Jak będzie Cię stać na lepsze jedzenie, to Twoje ciało będzie lepiej funkcjonowało, będziesz miała więcej energii, będziesz mniej chorowała i są szanse, że będziesz dłużej żyła. Kolejne, jeśli będziesz więcej zarabiała, to będziesz mogła ze swoim partnerem mieć więcej fajnych zdarzeń, będziecie mogli się lepiej bawić, a nie, że tylko Netflix to jest jedyna rozrywka. I mając więcej pieniędzy, lepiej się bawiąc, jest, jest dużo większa szansa, że wasza relacja lepiej będzie funkcjonowała. To samo z dziećmi. Możesz je wysłać do lepszej szkoły, możesz im zapewnić lepsze tak naprawdę atrakcje, wsparcie i cokolwiek tam chcesz. Więc zobacz, gdybyś określiła sobie tak naprawdę tylko jeden cel, większe zarobki i ten cel zrealizowała, przyłożyła się do niego i go zrealizowała, to dzięki temu ogarniesz wszystkie możliwe cele. I żeby to było dla Ciebie dużo bardziej obrazowe, wytłumaczę Ci to jeszcze inaczej. Wyobraź sobie wiązkę lasera, no sto procent wiązka, tak? Mamy wiązkę. Jeżeli puściłabym tą wiązkę do Ciebie, te sto procent, tak? Skupiłabym się na maksa na Tobie, to znaczy, że jest szansa, że to szybciej do Ciebie dojdzie, że szybciej tak naprawdę zaliczysz przełom i że po prostu będzie dużo większy impact, tak? Gdybym rozesłała to teraz do, nie wiem, trzydziestu różnych krajów, to zobacz, tu pójdzie troszkę tu, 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 tu. I tak naprawdę ta jedna wiązka, to moje zaangażowanie rozejdzie się na tak wiele innych miejsc, innych opcji, że Nic z tego nie wyniknie, tak? I teraz zobacz, gdy masz jeden konkretny cel, większe zarobki i zaczynasz w nim działać i tak naprawdę tylko na nim się skupiasz, to widzisz szybszy progres, szybciej jesteś w stanie przebić swój sufit finansowy i ponieważ masz szybszy progres, ponieważ widzisz efekty, ty się pozytywnie nakręcasz i zaczynasz bardziej w siebie wierzyć, bo widzisz, że to działa. Tak? Czyli zobacz, zamiast wyznaczać, że a ja chcę i to, i tamto, i tamto, i to, wszystko, tak? Wyznacz jeden cel, który tak naprawdę rozwiąże Ci życiowe tematy i da Ci więcej wolności. Czyli zamiast takich pobocznych pocieszaczy, określ jeden, który sprawi, że Twoje życie, uwaga, tadam, wejdzie na wyższy poziom. Chciałabym więc teraz, abyś na chwilę zatrzymała to nagranie i abyś określiła, ile Ty tak naprawdę chcesz zarabiać w przyszłym roku. Ok? W momencie, w którym określisz kwotę, tak? Czy to kwotę w skali roku, czy to kwotę miesięczną, czy to o ile chcesz wie-, zacząć więcej zarabiać, to warto jest, abyś zadała sobie pytanie, dlaczego. I zobacz, na samym początku, gdy robiłyśmy tą całą inwentaryzację, to zero ściemniania, sto procent szczerości, to prosiłam Cię o to, abyś pomyślała o swojej obecnej sytuacji finansowej i o tym, jak ona sprawia, że się czuje, czy że się czujesz, tak? Jak Twoje życie wygląda w kont-, w, w kontekście Twoich działań, ruchów i tego wszystkiego. Bo gdy popatrzymy na to wszystko, to jesteśmy w stanie znaleźć mocny powód do działania. Bo powiem Ci taką jedną fajną rzecz. Chyba każdy chciałby zacząć więcej zarabiać. Chyba tak, tak? No przecież wiadomo, więcej kasy, więcej możliwości, więcej luzu, więcej komfortu. Ale są dwa rodzaje ludzi. Pierwsze osoby, które tak naprawdę są tylko zainteresowane tym, żeby zarabiać więcej. I to wygląda tak. Chciałabym, miło byłoby, o, to naprawdę by mi się podobało, ale te osoby, gdy pojawia się pierwsza z brzegu przeszkoda, dyskomfort, kiedy trzeba coś zrobić, kiedy trzeba się zaangażować, to jest od razu, u, u, ale ja nie chcę, tak? Ale ja nie chcę, to jest za dużo. I ja to nazywam, że chcę, ale tak naprawdę nie idzie za tym żadne pokrycie. I te osoby najczęściej mają bardzo słaby powód, to ich dlaczego jest bardzo takie miałkie i do niczego nie prowadzi.
Ale mamy jeszcze drugi rodzaj osób i mam nadzieję, że Ty tą osobą jesteś. Te osoby są, uwaga, zdecydowane, bo one po prostu postanawiają, że nie wiem jak, ale ja to zrobię. Nie wiem jak zacznę zarabiać więcej, nie wiem jak wyrwę się z obecnego układu, nie wiem jak ogarnę te pieniądze, nie wiem jak zacznę inwestować, nie wiem jak, ale ja to zrobię. Znajdę sposób. Tak? Ja lubię mówić, że to jest coś takiego, że muszę, bo się uduszę, że doszłam dosłownie do ściany w moim życiu i ja wiem, że nie stoleruję ani jednego dnia tak więcej. Że nie odpuszczę ani jednego dnia więcej, że po prostu zwariuję, jeśli w tym życiu zostanę, jeśli nadal będę się rozdrabniać, jeśli nadal będę taka rozmemłana, jeśli nadal będę odkładała decyzje w nieskończoność, jeżeli przegapię kolejny miesiąc i kolejny rok. Pytanie moje jest, którą osobą Ty tak naprawdę jesteś, tak? Ja mam nadzieję, że tą zdecydowaną. Ale znów popatrz na swoje działania w kontekście mijającego roku i zobacz, jak było. A następnie podejmij decyzję, że kolejny rok to będzie rok, w którym Ty jesteś na maksa zaangażowana. Do jutra.